Hiszpanie i Hiszpanowie, Portugalcy i Portugały zaraz wyjdą nam na wierzch, gdy przyjdą ci, których zapraszam w naszym imieniu. Kabaret KałaMaSz! Brawo! Nasi goście specjalni! Jacek Łapot i przyjaciele!
Dzień dobry. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Od razu zaczynamy.
Miało być wesoło, a tu smutek w koło.
Są już tacy, którzy czują lekki swąd.
Żarty owszem były, ale wyszły.
Gdzie?
Bokiem wyszły wszystkim.
Tak jest.
Forsę swą w kabaret lepiej włóż, bilet kup.
Albo przyjdź do, na Lato nad Kamienną, na festyn, a po co?
Tak, do Brodów. I?
I? Uwaga.
Zrób sobie cyrk, zanim błazna z ciebie zrobi ktoś. I wyszczerz kły, aby śmiechem swą pokryć złość. Obetrzyj łzy, a po humor do nas się zgłoś. Na troski gwiźdź w kabarecie czuj się jak gość.
Proszę Państwa, zaczynamy program naszą ulubioną piosenką naszego ulubionego kabaretu, latającego cyrku Monty Pythona. Może znacie z telewizji, angielscy aktorzy go założyli. My mamy naszych polskich aktorów.
Właśnie. Tak, a wiecie Państwo, po czym poznać, że aktor jedzie na rowerze? Ma lampkę odwróconą w swoją stronę.
No, oprócz e, aktorów mamy, e, ja tu kiedyś byłem jako kabaret długi, bo pracowałem wiele lat w tamtym kabarecie.
No i stąd ten długi staż właśnie.
Długi, długi staż, no i najważniejsze, nasz jedyny muzyk, proszę Państwa, pierwsze skrzypce Filharmonii
Tak, długi staż.
Jakie skrzypce, przecież on tu gra na fortepianie, czy na klawiszu gra, no przecież.
Śląskiej. Nie będzie woził skrzypiec, bo na skrzypcach nie postawi kufla z piwem, nie?
A no tak.
Zresztą to wszystko jedno.
Nie, nie, nie ma nic takiego jak wszystko jedno, bo jakby było wszystko jedno, to by ludzie nie całowali się w usta.
Błazna z ciebie zrobi ktoś.
La,
La, la, la, la, la, la. I wyszczerz kły, aby śmiechem swą pokryć złość. La, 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 la. Obetrzyj łzy, a po humor do nas się zgłoś. La, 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 la. Na troski gwiźdź w kabarecie czuj się jak gość. La, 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 la. Zrób sobie cyrk, zanim błazna z ciebie zrobi ktoś. La, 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 la. I wyszczerz kły, aby śmiechem swą pokryć złość.
Brawo!
Obetrzyj łzy, a po humor do nas się zgłoś.
Na troski gwizdź w kabarecie, czuj się jak gość. La la, la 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 la, oh yeah.
I mamy dzisiaj dla Państwa wykład.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na nowym programie kabaretu.